Są na pierwszej linii frontu w walce z wirusem, pełnią zawód podwyższonego ryzyka, a brakuje im środków ochrony osobistej, by zadbać o własne bezpieczeństwo i zdrowie. Mowa o ratownikach medycznych. Na szczęście mogą liczyć na wsparcie i pomoc między innymi Urzędu Miasta Dębica i innych darczyńców. Dębicki MOPS przekazał maseczki uszyte przez wychowawców placówek wsparcia dziennego Zgrana Paka i pracowników Dziennego Domu Senior Plus.
Zostały nam przekazane takie piękne maseczki uszyte. W ogóle jest to czas trudny dla wszystkich, więc co nam potrzeba? Przede wszystkim dobrego słowa, od którego zawsze nam się później miło, że tak powiem, pracuje. Jest to trudny czas dla wszystkich, zarówno dla pacjentów, jak i dla personelu medycznego. Często wychodząc do pracy nie zdajemy sobie sprawy, że tak naprawdę my różnimy się tym od takich zwykłych ludzi, że możemy po prostu do tego domu nieprędko trafić. Jeżeli mamy takiego pacjenta z podejrzeniem wirusa, więc no, siedzimy, że tak powiem, uziemieni do czasu, kiedy przyjdzie wynik tego badania. Jest w tej chwili dużym, przede wszystkim dużym obciążeniem psychicznym dla nas. Zawsze była, ale teraz jest tak wyjątkowo, bo nie tylko my potrzebujemy wsparcia, ale przede wszystkim nasi pacjenci, którzy oczekują od nas właśnie tego, tej pomocy. Chcieliśmy w ogóle podziękować wszystkim sponsorom, chcieliśmy podziękować indywidualnym ludziom za ogrom serca, za to, że po prostu każdy człowiek jak nas widzi, to klaszczą nam. Bardzo miło jest. Nawet ostatnio jechaliśmy karetką na sygnałach, jechał kolarz, któremu pięknie dzięk, chciałabym podziękować. Ukłonił się nam czapką. Naprawdę był to przepiękny gest, także dziękujemy naprawdę wszystkim, wszystkim, zarówno dużym firmom, jak i po prostu pojedynczym ludziom. Serdeczne dzięki.
Ja dziękuję serdecznie także. No powtarzam, ja podpisuję się pod, pod słowami koleżanki dwoma rękami.
Materiały niezbędne do uszycia maseczek zostały przekazane przez dobroczyńców i dębicki MOPS. Szwacza załoga spotyka się przy maszynach w Dziennym Domu Senior Plus, działających przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Dębicy. W akcję wykonania maseczek zaangażowane są również osoby prywatne, które szyją w domach.